Dzień dobry, czy ja mogę nagrywać?
Może pan nagrywać, bo trzeba złożyć oficjalny wniosek. Jednocześnie chcę poinformować pana, jak pan pozwoli mi zacząć, że cała rozprawa jest nagrywana i później można poprosić o płytę. My też nagrywamy.
Ale ja jednak chciałbym sobie sam nagrywać.
Ale proszę, dobrze, najpierw to proszę zająć miejsce i proszę mi pozwolić przeprowadzić wszystkie czynności po kolei, tak?
Oczywiście, bo jednak, wie pani, ja zostałem
Ale proszę pana, na razie proszę usiąść.
obowiązującego prawa, wiem, że nie ma zakazu nagrywania posiedzeń sądu.
Trzeba złożyć wniosek i sąd wyraża zgodę lub nie.
Jest jakieś wewnętrzne wasze?
Nie. Ale proszę pana, proszę usiąść, tak? I pozwolić mi rozpocząć rozprawę. Oskarżyciela Komisariat Policji w Brześciu Kujawskim nikt się nie stawił, prawidłowo powiadomili. Wywołano sprawę o godzinie 12:30. Rozprawa odbyła się jawnie w postępowaniu zwyczajnym. Przewodnicząca poinformowała, że przebieg rozprawy jest nagrywany, zarówno obraz, jak i dźwięk. Na rozprawę stawił się obwiniony. Może pan zgłosić wniosek.
Tak, bardzo proszę o umożliwienie mi nagrywania posiedzenia sądu.
W tym miejscu przewodnicząca zezwoliła obwinionemu na nagranie przebiegu rozprawy.
Bardzo dziękuję.
Może pan... Proszę pana, czy podtrzymuje pan sprzeciw od wyroku nakazowego?
Oczywiście.
Obwiniony oświadcza, iż podtrzymuje sprzeciw od wyroku nakazowego. Użykować tylko. Czy był pan karany?
Nie.
Nie karany. Czy leczył się pan psychiatrycznie albo...
Leczę się psychiatrycznie.
Dobrze,
Znaczy depresję, z depresji, nie?
leczony psychiatrycznie z powodu depresji, a odwykowo czy się pan leczył?
Nie.
Nie leczony odwykowo. Czyli formalnych pan nie zgłasza, tak?
Nie.
Obwiniony nie jest, to proszę, 11 kwietnia 25 około godziny 13:30 w miejscowości Ustronie na drodze A1 km 182, kierując pojazdem marki Kia o numerze rejestracyjnym CT820AN podczas zajeżdżania drogi innym uczestnikom ruchu drogowego i gwałtownego hamowania spowodował zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. To jest o czyn z artykułu 86 paragraf 1 kodeksu wykroczeń. Pouczam pana, że ma pan prawo w tej sprawie złożyć wyjaśnienia, ma pan prawo odmówić złożenia wyjaśnień, ma pan prawo odmawiać odpowiedzi na poszczególne pytania, ma pan prawo składać wnioski dowodowe i wypowiadać się co do każdego przeprowadzonego dowodu.
Tak, złożę.
Teraz proszę o powstanie. Czy rozumie pan, o co jest pan obwiniony?
Tak.
Zarzut zrozumiałem. Czy przyznaje się pan do tego czynu?
Absolutnie nie.
Nie przyznaję się do popełnienia zarzucanego mi czynu. Czy chce pan złożyć wyjaśnienia? Chcę złożyć wyjaśnienia.
Bardzo proszę. Tak jak już na komisariacie opisałem całą sprawę z panem policjantem, ja na autostradzie, zresztą Wysokiemu Sądowi mogę pokazać kilka nagrań, które mam na dowód.
To za chwileczkę pan będzie mógł złożyć wniosek dowodowy, że pan, ale nagrania to trzeba przynieść na płycie, tak?
Dobrze.
Nie w swoim jakimś telefonie, tak? Pan ma w telefonie?
W telefonie mam.
No to ja to panu mam zarekwirować ten telefon?
Nie, ja chciałem to pokazać.
Ale przecież to musi zostać w aktach sprawy, bo może ktoś się odwoływać, czy pan, czy komisariat.
Ale znaczy ja na komisariacie prosiłem, że ja dołączę, jak składałem wyjaśnienia w Toruniu.
No dobrze, ale... No dobrze, do sądu może pan dołączyć. No już jak pan nie dołączył, to nie dołączył. No tylko musi...
Ale to tam ja mam nagrania z posiedzenia na policji, tam zostałem poinformowany, że nic mam nie dołączać, żadnego materiału.
No ale no to już to się stało, tak? Natomiast pan...
No to nie jest moja wina.
Ale ja nie mówię, że to jest pana wina.
No wiem.
Natomiast no nagrania, jeżeli pan chce, żeby były dowodem, to muszą być złożone w formie na płycie, bo przecież nie zabiorę panu telefonu, a musi być nagranie, bo jeżeli zapadnie wyrok uniewinniający, może go zaskarżyć komisariat, jeżeli skazujący pan, no to musi jako dowód w aktach sprawy być.
Jasne. No. Ja to dołączę.
A ja też nie mam pamięci takiej, że ja sobie obejrzę i ja pamiętam, ja wracam do tego, ale to przejdziemy do tego.
Jasne, ja rozumiem. Bo to, czyli rozumiem. Oczywiście.
Na razie proszę złożyć wyjaśnienia.
Dobrze.
Proszę naprawdę się nie denerwować, to jest spokojna rozprawa i mamy na celu wyjaśnienie sprawy. A jak będziemy się denerwować i atakować, to tej sprawy nie wyjaśnimy, tak? Po to tu jestem, żeby tą sprawę wyjaśnić. Proszę opowiedzieć, tak?
Wysoki sądzie, tylko powiem, że no bo ja zostałem bardzo w to wszystko wmanewrowany, dlatego jestem tak
Ja zostałem w to wmanewrowany.
całkowicie niewinny. W autostradzie jechałem, jeżdżę zawsze z prędkością 90 na godzinę, maksymalnie 93, ponieważ poruszam się autem elektrycznym.
Ja na auto na godzinę.
Ze względu na ekonomię jazdy nie mogę sobie pozwolić na większą prędkość.
Nie mogę, proszę opisać.
Pamiętam bardzo dobrze to zdarzenie.
Pamiętam.
Wracałem autostradą z Łodzi w kierunku Torunia. Za mną jechał tir, który wciąż na mnie trąbił przez kilkanaście kilometrów, próbując wymusić na mnie, bym zwolnił, ponieważ chciał mnie wyprzedzić. Ja, jako że jechałem 93 na godzinę, co mam nagrane, uznałem, że niedorzecznym jest, bym ja specjalnie zwalniał, by tir mnie wyprzedził. Tym bardziej, że auta ciężarowe mogą poruszać się na autostradzie z prędkością 80 km na godzinę i obowiązuje kategoryczny zakaz wyprzedzania lewym pasem przez samochody ciężarowe.
I
Jedynym winnym tej sytuacji jest ten kierowca tira, który stworzył zagrożenie.
jedynym winnym tej no i jedziecie, pan jedzie 93, ten tir jedzie z tyłu, trąbi na pana i co dalej?
Tak. Tak. Trąbił.
I nic więcej się nie dzieje?
No i tak dłuższy czas nic się nie działo,
Dłuższy czas się...
bo to gdzieś było z kilkanaście kilometrów. On jechał i ciągle na mnie trąbił.
Tak.
I tam to wiemy z nagrań od innych kierowców, że CB Radio.
Z nagrań od innych kierowców
Że przez CB Radio prosił innych kierowców, by mnie zablokowali. W pewnym momencie jechał przede mną tir z prawidłową prędkością na prawym pasie 80 km na godzinę.
Prosi
Jako że ja poruszałem się 93, dogoniłem go i jechałem za nim. I włączyłem kierunkowskaz na spokojnie, bo w lewo miałem wyminąć go lewym pasem.
wyprzedzić.
No i tu się zaczyna ta cała mistyfikacja tego kierowcy tira.
Tu ja prosił,
Manipulacja. No, tak zmontował swoje nagranie. Wynikało z niego, że ja kuję go na lewym pasie.
że ja blokuję go na lewym pasie. Na tym nagraniu słychać nawet i widać, prosi tego kierowcę tira, żeby mnie zablokował.
I widać.
Tego, który jechał pierwszy pas.
Tego, który jechał przepisowo, którego tam widać na nagraniu, nie? Jest to niedorzeczne co najmniej z tego powodu, że on po pierwsze nie może wyprzedzać lewym pasem, a jego zbulwersowało to, że ja sobie wyprzedzam płynnie tą prędkością moją 93.
A jego